Cześć kochani, witam się z Wami z mojego domu rodzinnego. W tym momencie jest godzina 20 i zabieramy się z Kasią za robienie pierniczków. Pierwszy raz w tym sezonie. Także mamy fajne rzeczy do ozdabiania, pokażę Wam. Kasia kupiła takie pisaki kolorowe jednorożce i do tego takie ze Shreka. Mamy naprawdę bardzo fajne foremki, uważam, bo mamy, o proszę bardzo, takie rękawice, mamy do tego bałwanka, ciasteczko, śnieżynkę. To jest ta laska z taką jemiołą chyba, reniferka i to jest chyba mój faworyt, choinkę i Mikołaja. Jeżeli chodzi o przepis, to znalazłam na TikToku przepis Kingi Wierzbickiej i właśnie z niego będziemy robić. Pokażę Wam go w przyspieszeniu, a później już Was zapraszam razem na proces dekorowania pierniczków. Chciałam w ogóle Wam też powiedzieć, że już jesteśmy w trakcie robienia. Mam tutaj suche składniki. Teraz ostudzam wszystkie te, które musiałam zrobić na rondelku, czyli masło, miód naturalny i do tego cukier puder. Słuchajcie, w ogóle dzisiaj dostałam prezent mikołajkowy mojej siostry Kasi i kupiła mi taki słodki kubeczek z napisem Oh So Cozy i on jest taki szaro-biały. Także nalewamy sobie do niego dzisiaj takiej zimowej herbatki. Zrobiłam herbatę z cytryną i z imbirem. Nalewamy. Ja do herbaty uwielbiam jeszcze dodać goździki, anyż, pomarańcze i żurawinę plus miód.
Ubrałam choinkę u mnie w pokoju, słuchajcie, w moim domu rodzinnym, tutaj malutka. Robiłam też takie troszeczkę ala porządki wczoraj i dzisiaj właśnie sobie dokończyłam ubierać tą choinkę, dlatego że wczoraj ubieraliśmy też tą dużą w salonie. A ja na moje niedobory zrobiłam sobie dzisiaj w sokowirówce sok z buraka, z jabłka, z marchewki, z mandarynki, banan. Banan, mandarynka, jabłko, burak, marchewka. Mam jeszcze dorzucić świeżą natkę pietruszki, ale nie miałam i pijemy sobie. Mama mi jeszcze wczoraj wieczorem podcięła włosy, 12 cm. Pokażę Wam dopiero w Krakowie, jak już będę, bo dzisiaj wracamy. I uważam, że wyglądają coraz lepiej i są grubsze. Zamawiam prezent dla Kuby na święta, uczę się na logopedię i odezwę się do Was później, bo mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia. Kochani, long time no see, dlatego że nie nagrywałam przez około 2 dni. Oczywiście tutaj są fragmenty z tych 2 dni, ale dosłownie nie siedziałam tak przed Wami i nie rozmawialiśmy, dlatego że dużo się działo, miałam egzaminy i to było priorytetowe w tamtym momencie. Ale wracam już z podwojoną energią. Czuję się już o wiele lepiej. Jutro mam ostatni dzień zajęć stacjonarnych w tym roku na uczelni. Właśnie mamy też projekt edukacyjny, więc muszę go zaraz wydrukować. Dzisiaj spędziłam fajny dzień, dlatego że z rana byłam na zajęciach, potem wróciłam do domu, ogarnęłam troszeczkę i znowu pojechałam na zajęcia, a po zajęciach tych popołudniowych widziałam się, słuchajcie, z moimi kumpelami z byłych studiów. Cieszę się, że mamy kontakt, są naprawdę cudowne. Zrobiłyśmy sobie takie świąteczne spotkanie i naprawdę jestem wdzięczna, że je mam. Fajnie było się spotkać, już nie mogę się doczekać, aż spotkam je jeszcze raz, bo teraz u mnie ten grudzień jest naprawdę taki napięty, że my dosłownie wynalazłyśmy 2 godziny, słuchajcie, na to spotkanie. Takie jest dorosłe życie, że jak jest 2 godziny, to jest wow w tygodniu. Jest ciężko ogólnie, ale było super. Zaraz Wam pokażę, co dostałam. Ja się prawie popłakałam. Ja bardzo doceniam takie prezenty, to cudowny jest. Pokażę Wam teraz, poczekajcie. Prezencik wygląda tak. Tutaj, słuchajcie, jest taki drewniany dzwoneczek. I z tego, co dobrze zrozumiałam, o ile pamiętam, to właśnie robiły go jakieś dzieciaczki na jarmarku albo dziewczynka. Także cudny jest. W środku mamy piękną kartę. Oczywiście zawartości nie pokazuję, ale pokażę Wam okładkę tej karty. To jest taki powrót do dzieciństwa, cudowna jest, zaraz sobie ją przeczytam. Słuchajcie, to jest... Och.
Taki cudny kubeczek, filiżanka, ręcznie robiony, słuchajcie, ceramiczny, z tego co dobrze zrozumiałam. Jest przepiękny, to jest taki handmade. No widzicie te kolory, ja po prostu, ja to totalnie uwielbiam. Tutaj macie w ogóle nazwę, to się nazywa koło gliny. Jest przepiękny i nie mogę się doczekać, aż wypiję sobie w nim kawkę albo herbatkę. Bardzo Ci dziękuję, Wulka, jak to oglądasz. No cudne, naprawdę cudne. Piękna pamiątka, jestem bardzo wdzięczna. A żeby jeszcze osłodzić mi ten wieczór, ale zobaczcie, jaki cudny pierniczek. To jest piękna choinka, tak na cudownie. No, pierniczek w kształcie choinki, przybrany takim pięknym białym lukrem. Pachnie najlepiej, jak sobie wyobrażacie pierniczka. Bardzo Ci dziękuję. Jest przepiękny, strasznie to doceniam. No piękny jest, no co ja bym miała. Przepiękny. Dziękuję Ci bardzo. Love you. A teraz bierzemy się za otwieranie kalendarzy adwentowych zaległych. Mamy ich trochę. Chyba z 4. Także bierzemy się. Zaczynamy od 12. 12 to maska ratunkowa. 13 to jest mgiełka odbijająca włosy od nasady. 14 to odżywka domykająca łuskę włosa. Tutaj mamy 15, tylko jakaś duża. Ej, to chyba będzie czekolada, tak coś czuję. Uuu, proszę bardzo. Czekolada mleczna truskawkowa. I dzisiejszy 16 otwieramy. Dzisiaj w 16 mamy taki maleńki olejek wygładzający do włosów. Bardzo, bardzo oryginalne i wyjątkowe życzenie. Tak doceniam takie rzeczy. Chowam na pamiątkę. Zaraz Wam w ogóle pokażę, dlatego że skróciłam włosy, miałam Wam pokazać. Tutaj tak tego nie widać, pokażę Wam już, jak się umyję w lustrze. Nie wiem, czy to będzie w tym vlogu, ale jutro będziemy ozdabiać dalszy ciąg room makeover. Wiecie, o co chodzi. Będziemy dokładać te rzeczy, których brakowało i dokładać też nowe, które zamówiliśmy. I mam nadzieję, że wszystko jutro przyjdzie, dlatego że ten czas jest mocno ograniczony. A obawiam się, dlatego też mamy niedługo z Kubą rocznicę i zamówiłam mu prezent rocznicowo-świąteczny i jeszcze nawet nie jest w przygotowaniu. I zaczyna mnie to trochę stresować, bo nie lubię się opóźniać z prezentami. Mam nadzieję, że wszystko dojdzie na czas. A ja teraz lecę się myć i odezwę się do Was później. Dzień dobry, kochani. Jesteśmy na uniwersytecie po raz ostatni, dlatego że dzisiaj zamykają ten, znaczy nie zamykają tego budynku. Nasza uczelnia przestaje go wynajmować. Już nigdy tu nie będziemy. I stwierdziłyśmy, że musimy uczcić to, że właśnie zrobiłyśmy projekt. Paulina nie macie, Mariola ciebie też nie ma. Myślę, że mam nadzieję, że to obejrzycie. Stwierdziliśmy, że zasłużyłyśmy na kawę, więc idziemy na kawę.
Kawa.
Już.
Kawa.
Cześć kochani, ja właśnie wróciłam z uczelni. Powiem Wam, że dzisiejszy dzień jest dla mnie taki sentymentalny, dlatego że po raz ostatni byłam na zajęciach właśnie na tej ulicy, w tym budynku, dlatego że ten budynek już przestaje być wynajmowany przez moją uczelnię. No i czuję taki trochę sentyment, taki smutek do tego miejsca, bo byłam tam przez 3 lata i bardzo się związałam z tym miejscem. Miałam przecudną lokalizację w środku po prostu dosłownie samego Krakowa w centrum. No, człowiek się zżył i właśnie dzisiaj z moją kumpelą sobie tam chodziłyśmy i zobaczcie zresztą z Beatką, którą zobaczycie wcześniej, byłyśmy pozwiedzać rzeczy, miejsca, w których tam nigdy nie byłyśmy, także szkoda. Szkoda, bo to nowe miejsce nie ma takiej duszy, jaką miało to. Ale będę dobrze to wspominać. Przechodząc już, słuchajcie, do końca tego filmiku, on będzie pewnie trochę chaotyczny, dlatego że on jest takim zbiorem po prostu z ostatnich kilku dni. Otwieramy kalendarz adwentowy, 17 okienko, mamy dzisiaj 17. Właśnie też wróciłam od razu z zajęć, bo miałam. Odżywka proteinowa jagodowa. Ekstra. Bardzo ładnie pachnie jak czekolada. Ja, słuchajcie, lecę montować tego vloga, mam nadzieję, że wyrobię się do 20. Mam też do zapakowania dwa prezenty dla moich obserwatorek, bo stwierdziłam, że chciałabym wyróżnić dwie osoby, które są najbardziej aktywne na moich profilach, które ja już pamiętam z imienia i nazwiska, przynajmniej z nazwy użytkownika też, które nawet moja siostra mówi, że zawsze mi komentują, także chciałam je docenić i wysłać im taki mały prezent świąteczny ode mnie, także spakuję to, może Wam pokażę, jak mi się uda, bo jeszcze muszę dokupić karty, bo bardzo chciałam i chciałam im tak podziękować, żeby doszło to do nich przed świętami, także jeszcze to spakujemy, wyślemy i no. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogmasie.